Siemanko widzowie, dobiliście łapki pod poprzednim materiałem, więc zrobimy sobie oczywiście tą ikonę Optimus, ale ja poszedłem o krok dalej i dzisiaj zaprezentuję wam sposób, w którym możecie pozyskać takową ikonę za darmo. Nie przesłyszeliście się, da się to zrobić za darmo i nie potrzeba tak naprawdę dużo szczęścia do tego, nawet nie potrzeba szczęścia w ogóle. Więc zapraszam do materiału. Jeżeli się spodoba, oczywiście łapkę do góry zostawcie, zasubskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych materiałów, warto takową subskrypcję zostawić. No i bez zbędnego przedłużania jedziemy widzowie z tematem. Mam nadzieję, że w miarę sprawnie mi to pójdzie, żeby wam to pokazać, żeby to nie trwało za dużo czasu. Wpadłem na to po poprzednim materiale, jak mówiłem o tym, że wiecie, można sobie kupować złote rzadkie karty po tysiąc na licytacji, srebrne po pięćset, później to tam gdzieś przemieszać, sto czterdzieści tysięcy wychodzi za dwadzieścia tych paczek pięć razy siedemdziesiąt pięć plus. No i tym sposobem naprawdę tanio można było sobie zgarnąć foder, ale no wpadłem na coś lepszego, co wam w tym momencie zaprezentuję. Też ktoś o tym pisał w komentarzu pod dzisiejszym, pod wczorajszym, sorry, materiałem, ale jedziemy widzowie. Na sam początek musimy przejść do sklepu, no i wypadałoby, żebyśmy mieli tam te kilkanaście tysięcy na koncie. No najlepiej tak by było, jakbyśmy mieli z trzydzieści koła, nie? To by było tak bardzo optymalnie. I otwieramy te paczki za siedemset pięćdziesiąt monet. No miało być za darmo, ale potrzeba coinsów, do tego za chwilę wrócimy. Otwieramy sobie brązową paczkę za siedemset pięćdziesiąt monet. No i co nam tu wypadnie? Czy wypadnie rzadka karta? Jest rzadka brązowa karta. Jest to świetna informacja, bo najtańsze takie brązowe rzadkie karty chodzą po trzysta pięćdziesiąt monet. Na pozycji napastnika na niektórych platformach są po czterysta monet i one schodzą tak naprawdę w kilka minut, maksymalnie piętnaście minut i te karty się sprzedadzą. Już to testowałem, więc wszystko potwierdzone. Brązowe zwykłe bierzemy sobie oczywiście do klubu, no a ten szrocik quicksellujemy. Za rzadką dostaniemy trzysta pięćdziesiąt, za quicksell dostajemy sto monet, więc na paczkę wydaliśmy trzysta coinsów, czyli dosyć mało. Wiadomo, nie zawsze będziemy mieli takie szczęście, że trafimy brązową rzadką kartę w paczce, ale czasem nam się poszczęści w taki sposób, że trafimy dwie rzadkie karty zawodnika w paczce, albo i nawet trzy. Tutaj też mamy brązową rzadką kartę, więc naprawdę fajnie, czyli ją sobie też sprzedamy. Nie mamy dwóch niestety, ale widzę, że mamy herb oraz tifo, y, właśnie brązowe rzadkie, więc spoko, bo możemy to wywalić i dostaniemy więcej za Quicksell. Za Quicksell tej paczki dostajemy sto, zaokrąglimy sobie sto pięćdziesiąt monet, zaokrąglimy nawet w dół. Za tego gościa, którego wystawiliśmy, dostaniemy trzysta pięćdziesiąt, czyli łącznie pięćset coinsów i na tą paczkę poszło dwieście pięćdziesiąt monet, więc łącznie wydaliśmy pięćset pięćdziesiąt coinsów na te dwie brązowe paczki. Otwórzmy sobie trzecią. I czy znajdziemy w niej kolejną brązową rzadką kartę? No tym razem nie, także tym razem mniej się tutaj zwróci, ale może więcej brązowych zwykłych kart, byłoby miło, jakby były więcej niż trzy. Są cztery, no i fajnie. To sobie quicksellujemy, jest rzadki strój, rzadki motyw stadionu, także też Też dobrze, bo lepiej niż kontrakty. Wcześniej było zaokrąglane w dół, więc teraz zaokrąglimy sobie w górę, czyli dwieście coinsów z tej paki nam się zwraca. Na tą wydaliśmy pięćset pięćdziesiąt, na dwie poprzednie również wydaliśmy pięćset pięćdziesiąt, czyli na te trzy paczki wydaliśmy tysiąc sto monet. Co robimy dalej? Przechodzimy, widzowie, do S B C, no i mamy kilka tych brązowych zwykłych kart w klubie. Mamy ich przynajmniej dziewięć z tych paczek, nie liczyłem dokładnie ile, ale mamy dziewięć takich kart. Przechodzimy najpierw w S B C, rozbudowa pięć razy sześćdziesiąt sześćdziesiąt cztery, bo tutaj musimy przepalić sześć takowych brązowych kart, brązowych zwykłych, a w zamian dostaniemy pięć rzadkich, więc przepalamy sobie tutaj no, sześć kart. Ja już trochę ich w klubie mam, więc no, to nie, to nie jest ważne, po prostu trzeba przepalić, trzeba zrobić z tego dwadzieścia zgrania, no i mamy to zrobione. pięć rzadkich kart brązowych za sześć zwykłych brązowych, no wygląda to na dobry deal, no bo te najtańsze brązowe są po trzysta pięćdziesiąt. W tym momencie przechodzimy do sklepu i otwieramy tą paczkę z brązowymi kartami. Proszę bardzo, otworzymy, pokażemy wszystko dla widza. Pięciu brąziaków, sześćdziesiąt cztery do sześćdziesiąt, sorry, sześćdziesiąt do sześćdziesięciu czterech, niech to się nam tylko otworzy, bo coś gierka przylagowała. Te pięć brązowych kart zawijamy do klubu. No i wracamy znowu do S B C. Wiadomo, lepiej jest to robić w ten sposób, że otwieracie sobie powiedzmy dwadzieścia takich brązowych paczek, albo trzydzieści, albo czterdzieści, te brązowe rzadkie karty piłkarzy wystawiacie, brązowe zwykłe zawijacie do klubu, no a reszta po prostu na Quixel, no bo szybciej by to szło niż mielibyście otwierać, nie wiem, trzy paczki i szli to przepalać i tak w kółko. Lepiej sobie ich więcej po prostu otworzyć. No jak trafią wam się brązowe duplikaty, no to dopiero wtedy przejść do S B C. Ale co robimy dalej? Ano potrójną rozbudowę z trzema rzadkimi piłkarzami srebrnymi między siedemdziesiąt jeden a siedemdziesiąt cztery, ale no ocena nas nie interesuje, ważne, żeby to były srebrne rzadkie. Przepalamy tutaj trzy brązowe rzadkie karty i cztery brązowe zwykłe. Dostaniemy za to trzy srebrne rzadkie karty, wydając na to jakieś tysiąc sto, tysiąc monet, zaokrąglimy do tysiąca, będzie prościej to liczyć. Później, gdy już trochę tego narobimy, to przechodzimy do S B C rozbudowy siedemdziesiąt pięć plus razy pięć. No i tutaj będziemy potrzebowali złotych rzadkich kart. Będziemy potrzebowali dwóch takich kart, więc na samym początku można je dokupić, ale wydaje mi się, że każdy takie dwie złote rzadkie karty będzie miał w klubie. No i musimy tu przepalić jedenastu rzadkich, z czego dziewięciu przynajmniej srebrnych, no i dwóch złotych, czyli no dziewięciu po prostu srebrnych i dwóch złotych, no bo natrzaskaliśmy te rozbudowy srebrne, no to po to je robiliśmy, żeby te karty tutaj przepalić. Dwie złote rzadkie karty Musicie mieć, żeby w ogóle zacząć, no ale no to mówiłem, każdy powinien takie mieć, albo dwie można sobie dokupić, no to dwa tysiące więcej wyjdzie. No i jedna ta rozbudowa przy naszych no dosyć pesymistycznych wyliczeniach, no bo wydaje mi się, że otwierając te brązowe rzadkie paczki, znaczy brązowe rzadkie paczki, brązowe paczki, to w dwóch na trzech z nich będzie przynajmniej ta jedna rzadka brązowa karta, no a może się zdarzyć, że będzie ich wiadomo więcej, więc dwie brązowe rzadkie karty w paczce za siedemset pięćdziesiąt monet zwracają nam paczkę, a nawet na niej pewnie zarobimy, no bo squickselujemy te stroje, te wszystkie tifa, motywy stadionu i kontrakty i jest spoko. Możemy też w takiej paczce wiadomo trafić więcej brązowych zwykłych kart, nie tylko trzy, nie tylko dwie, jeżeli tam jakaś rzadka się znajduje, tylko może też być ich więcej. No ale już nie przedłużając, zrobienie takiej jednej rozbudowy pięć razy siedemdziesiąt pięć średnio wyjdzie nas koło trzech tysięcy przy tych pesymistycznych wyliczeniach. No bo jak zrobimy już tą rozbudowę, no to otwieramy, no i dostajemy pięć złotych rzadkich kart, dwie przepalamy tutaj z powrotem, no i tak sobie otwieramy, przepalamy, otwieramy, przepalamy, otwieramy to wszystko i przepalamy. No i dla chętnych tutaj też można się pobawić w te rozbudowy, gdzie one są, gdzie się zgubiłem, w te zwykłe potrójne rozbudowy, złote zwykłe potrójne rozbudowy, tutaj trzeba przepalić chyba sześć brązowych kart na trzy złote zwykłe. No właśnie, jeżeli nie macie takowych w klubie, no to, to możecie to porobić, jeżeli wam te brązowe karty z poprzednich paczek zostaną. Mowa tutaj o brązowych zwykłych, no bo rzadkich szkoda, no chyba że rzadkich wam zostanie jakiś nadmiar, no to też tutaj możecie przepalać. No i pamiętajcie oczywiście widzowie, żeby tutaj nie marnować żadnej karty, no bo to jest bardzo budżetowe rozwiązanie, więc, więc jak macie jakieś duplikaty jakiekolwiek, czy to brązowego zwykłego, czy to jakiegoś brązowego rzadkiego, czy to srebrnego rzadkiego, wywalajcie to po prostu od razu do S B C i nie quicksellujcie, bo szkoda mamony. No ale po co by nam były te złote, zwykłe, potrójne rozbudowy? Ano po to nam te karty, żeby później przepalić je w player picku osiemdziesiąt dwa plus. No bo jak dostaniecie jakieś złote, rzadkie karty właśnie z tej rozbudowy pięć razy siedemdziesiąt pięć, no to, no to nie przepalicie ich za bardzo o ikonę, nie? Mówię oczywiście o tych kartach siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu, osiemdziesięciu jeden powiedzmy, no bo, no, no bo trochę niski overall będzie za bardzo zaniżać skład, więc te karty po prostu przepalacie do player picka. Tutaj trzeba wywalić sześć złotych zwykłych, sorry, sześć złotych rzadkich i pięć złotych zwykłych, więc po to była nam wcześniej ta rozbudowa, y, złotych zwykłych kart, no bo jeżeli nie macie, no to musicie skądś je zdobyć. Więc podsumowując to wszystko, za dwadzieścia takowych paczek pięć razy siedemdziesiąt pięć plus wychodzi nam jakieś sześćdziesiąt tysięcy. No może to nie wystarczyć z tego, co natrafiamy tutaj na tą ikonę, ale z moich obliczeń wynika, że będziemy bardzo blisko, no bo jest tyle teraz specjalnych kart do trafienia, że no nie ma możliwości, żeby z dwudziestu tych paczek nic zupełnie nie trafić godnego przepalenia. No ale wydaliśmy sześćdziesiąt tysięcy, tak plus minus, na to S B C, no ale miało być za darmo, miało być za darmo, więc magiczny trik pokażę, wchodzimy tutaj w tą ikonę do wyboru No i zobaczcie, że za ukończenie tych wszystkich składowych mamy paczki. Mieszana paczka piłkarzy premium, mieszana paczka piłkarzy prime, złota paczka piłkarzy premium, no i złotą paczkę rzadkich kart. W tych dwóch paczkach mamy przynajmniej trzy złote rzadkie karty. To jest chyba nawet gwarancja osiemdziesiąt jeden albo osiemdziesiąt plus, z tego co pamiętam. Więc za same złote rzadkie karty, jakie wystawimy po tysiąc sześćset, to się na pewno sprzedadzą. No i nam się zwróci już prawie piętnaście tysięcy. W najgorszym wypadku jeszcze tutaj mamy złote zwykłe, które możemy sobie sprzedać. Tutaj mieszana paczka piłkarzy prime, więc dostaniemy albo rzadkich brązowych, albo rzadkich srebrnych, albo rzadkich złotych, więc to też trochę nam zwróci. No i za taką paczkę też dostaniemy albo rzadkie brązowe, albo rzadkie, albo rzadkie srebrne, albo rzadkie złote, więc też trochę nam zwróci. Wiadomo, dostaniemy też brązowe zwykłe, srebrne zwykłe, złote zwykłe i tak dalej, i tak dalej, ale po sprzedaży tych wszystkich kart właśnie, które tutaj wypakujemy, nie mając zbytniego szczęścia, przynajmniej trzydzieści tysięcy, no musi się stąd zwrócić. No nawet mi się wydaje, że więcej by się zwróciło przy tych cenach. Więc wychodzi, widzowie, na to, że takową ikonę można zrobić za praktycznie dwadzieścia pięć tysięcy końców. No jak dla mnie to jest jak za darmo, więc dlatego dałem do tytułu, że jak za darmo. No ale jeżeli komuś nie chce się aż tak grindować, kupić sobie złote rzadkie na licytacji po tysiąc albo srebrne rzadkie po sześćset czy pięćset pięćdziesiąt. O takiej godzinie popołudniowej ciężko będzie je wygrać, ale wieczorem czy w nocy siadają naprawdę fajnie, nawet po pięćset końców idzie wyrwać. No ale teraz przechodzimy do otwarcia tych dwudziestu paczek, yy, pięciu piłkarzy siedemdziesiąt pięć plus, za które tym najtańszym sposobem zapłacilibyśmy sześćdziesiąt tysięcy. No i zobaczymy, ile ciekawego foderu wypadnie, co będziemy mogli przepalić w player pickach, na pewno trochę tych kart będzie. No i czy finalnie uda nam się tą ikonę za tyle ukończyć. No nawet jeżeli nie, no to zrobienie pięciu kolejnych takowych paczek wyjdzie nam piętnaście tysięcy niecałe. Więc no i tak opłacalne, i tak widzowie opłacalne, i tak ta ikona jest praktycznie do zdobycia za darmo. No a w pierwszej paczce już osiem cztery Maguire, już bardzo spoko. Nie wiem, czy wam widzowie to pokazywać, te wszystkie paczki, może będę pokazywał tylko walkouty. Tutaj mamy duplikat Volanda, więc sobie go podmienię, tego na szczęście miałem wymiennego, więc wyślę go na listę. Mamy widzowie pierwsze duplikaty, mamy Awara, którego w klubie miałem, ale tego Bakayoko trafiliśmy przed chwilą, więc tego Awara, którego miałem, sobie wyślemy, no a tego Bakayoko od razu idziemy o player picka przepalić, no bo szkoda tego wywalać, no robimy to jak najbardziej ekonomicznie, więc idziemy go od razu przepalić. Otworzyłem łącznie pięć paczek, no i nie wypadł jeszcze żaden walkout, ale wiadomo, nic straconego. Mamy widzowie pierwszy walkout, mamy strasznego pecha w tych paczkach, bo na dziesięć paczek jest to dopiero pierwsza karta, nawet osiemdziesiąt pięć, bo nie mówiąc już o walkoucie, pierwsza karta osiem pięć plus, także, także spoko, przyda się na sto procent. Teraz mamy kolejny walkout, drugi pod rząd, bardzo fajnie, James osiemdziesiąt dziewięć. Jeden też wrzucę, no bo wiadomo, też się mogą trafić w duplikacie, a ich chyba mi nie szkoda do player picka wyrzucić i przepalamy i mamy za to trzy player picki. Pewnie teraz zapytacie, a co się stanie, Wachu, jak trafimy osiem trzy albo osiem cztery plus duplikat? No i, no i co wtedy? No, no wtedy spróbujcie sobie zrobić jakiś skład o ikonę, chyba że nie macie na tyle kart, to możecie to przepalić gdzieś indziej, na jakieś inne ciekawe S B C, jak jest do wyboru, znaczy do wyboru, jak jest do zrobienia, na przykład na jakąś paczkę osiemdziesiąt pięć plus razy dziesięć jakby była. No a jak nie ma takiej paczki, no to niestety chyba trzeba to będzie wrzucić po prostu do player picka. Ja tak przed chwilą miałem, że trafiłem Coatesa w duplikacie, no ale ja go nie przepaliłem, tylko, tylko go squickselowałem, ale tutaj mamy kartę osiemdziesiąt sześć Dumfries, spoko, osiem pięć osiem sześć dwa, niezłe piki. W trzecim może coś lepszego, Tots Bellinghama dziewięćdziesiąt sześć, proszę państwa. No i to są piki, które lubię, ale wiecie co, widzowie? To jest, to, to jest najgorsze jak sześć razy sześć, bo tym Bellinghamem chciałem sobie zagrać w swoim składzie na tym koncie. No ale dobra, no ale dobra, dla dobra odcinka przepalę go po prostu i no on tylko sześćdziesiąt koła kosztuje, więc sobie go najwyżej kupię. No i ta karta na pewno bardzo nas przybliża do zrobienia tej ikony i zmieszczeniu się w tych dwudziestu paczkach, które zrobiliśmy. No ale to nie wystarczy, jeszcze coś wypadałoby trafić, jeszcze coś z tej paczki, jeszcze coś z pików powinno oddać. W tej nie ma nawet ekranów. Dwa kolejne player piki, Coatesa zawijamy, bo przepaliliśmy. No i tu liczymy na jakieś osiemdziesiąt pięć przynajmniej plus tych pików. No najbardziej to liczę na jakieś dziewięćdziesiątki, ale wiadomo, że nie można mieć wszystkiego. No te dwa piki to nie najlepsze, wracamy do paczek. Mamy Informa walkoucik, także to się może podobać. Ale jeszcze bardziej podoba się to, że jest to Kane dziewięćdziesiąt dwa oceny, czyli nie jest to jakiś pierwszy lepszy informik z niższej półki. Taki Kane'ik dziewięćdziesiąt dwa będzie bardzo nam w dzisiejszym odcinku przydatny. Mamy walkout w przedostatniej paczce właśnie pięć razy siedemdziesiąt pięć plus, Ro-, Rodrigo osiemdziesiąt siedem. No powiem wam szczerze, widzowie, że w tych paczkach no oddało dużo mniej niż się spodziewałem, ale tutaj osiem trójka, osiem dwójka i Rudy Diaz w duplikacie. No dobra, trzeba to przepalić i zrobimy sobie pierwszą składową o ikonę. Pierwszą składową w tym momencie mamy zrobioną i w zamian dostajemy paczkę za dwadzieścia pięć tysięcy. Zrobiłem sobie ten najwyżej oceniony skład, no bo czemu nie? Skoro, skoro mamy na to karty, no to robimy. No a resztę idę w player picki przepalić, nie? Wow, widzowie, z player picka dostaliśmy Ter Stegena dziewięćdziesiąt trzy, którego już posiadamy.
W klubie, bo mam tam, trafiłem kiedyś tam i go nie zdążyłem przepalić, ale sobie tego podmienimy, przepalimy tego, co trafiliśmy, no a, no a tego, no a z tym nic nie będziemy robić po prostu. Już wiem, czemu mi tego Izaka nie przypaliło, bo już miałem wcześniej duplikat w klubie, znaczy duplikat, wcześniej go miałem już w klubie po prostu, też niewymiennego i mi nie pokazywało dlatego na najnowszych kartach tego ziuta, więc już sobie go podmieniłem i mi go pokażę, no a tego co miałem po prostu sobie wywalimy, no, no już trudno. Kolejny player pick, znajdziemy w nim kartę specjalną, było widać, widzieliście? Było widać, zanim się pick otworzył, że tam jest karta specjalna, osiemdziesiąt siedem gituwa, przyda się fest i w ostatnim znajdziemy Dumfriesa osiemdziesiąt sześć. Przed chwilą go przepaliliśmy, no i do nas wrócił. Także to weźmiemy sobie do klubu, Izak do Quicksellu, no i idziemy kolejną składową zrobić o ikonę, bo trzeba tego Ter Stegena tam oddać. Kolejną składową mamy zrobioną, tym razem skład osiemdziesiąt siedem wraz z informem zostaje przepalony. Mamy już dwa składy, widzowie, zrobione, no i trochę nam kart już brakuje. Szczerze to myślałem, że lepsze tutaj będziemy mieli trafy w tych paczkach, no ale trochę dopłacimy i tak za dużo przecież nie wydaliśmy, nie? I tak za dużo na to nie wydaliśmy, no bo licząc właśnie tym sposobem dwadzieścia paczek, no to było sześćdziesiąt tysięcy. Ter Stegena zawijamy, ten, tą kartę, którą miałem już wcześniej, no ale jego już nie będziemy używać, nie? No bo jego trafiliśmy tylko raz. Pierwsza paczka, złota paczka rzadkich kart, uwaga, uwaga, co znajdziemy? Może walkout? Nawet ekranów nie ma. Ale ta paczka coś takiego zawiera, żebyście widzieli, tam pokażę. Kolejna wymienna paczka do otworzenia, coś ciekawego, jakiś ekran chociaż, fajnie, chociaż ekrany, chociaż osiem trzy plus i jest to Stones osiemdziesiąt trzy, no ta karta jest naprawdę droga, no bo wiecie, Premier League, środkowy obrońca, teraz takie są w cenie. No a cała zawartość tak się prezentuje. Mówię do was w tym momencie, widzowie, z przyszłości. Zapytacie pewnie dlaczego. No wyjaśniłem to w późniejszej części materiału, jak się kapnąłem, o co chodzi, ale po prostu najpierw kliknąłem sobie przycisk od wyciszania mikrofonu, a później mi skraszowało w pewnym momencie nagranie, ale tutaj macie przed sobą kilka paczek oraz kilka pików, z których jakieś tam lepsze karty powpadały. Nie pokazywałem wszystkich, wiecie, osiem trójek, osiem czwórek, no bo stwierdziłem, że nie chcę, żeby ten materiał trwał po prostu czterdzieści minut, nie? Także trochę to uciąłem, żeby no, no wiecie, no kto będzie oglądał taki czterdziestominutowy materiał, ale mam nadzieję, że wam się on oczywiście spodoba. No i z tego miejsca jeszcze chciałbym powiedzieć, że musiałem dorobić jedenaście paczek, na samym początku mieliśmy dwadzieścia, później dorobiłem w międzyczasie te jedenaście, tak na bieżąco robiłem i je otwierałem, żeby po prostu, żeby po prostu dobić do tego, do tego S B C o ikonę, bo po prostu kart mi już brakowało, troszeczkę pecha w tych paczkach mieliśmy, no ale ostatecznie wyszło naprawdę fajnie. Też ikonka poleciała taka nie najgorsza, że tak powiem.
No i ja już się ulatniam, tutaj widzicie kolejne, kolejne karty, które przepalam na S B C o Player Picka. Już w pewnym momencie stwierdziłem, że przepalam te osiem dwójki, no bo i tak ich nie wrzucę, o jak ostatni skład mi o ikonę został do przepalenia. No i, no i to w sumie się opłaciło, nie? W sumie to się opłaciło, oddało naprawdę fajne karty, jak te osiem dwójki przepalałem, znaczy fajne, wysoko ocenione, takie, które nam się bardzo, ale to bardzo przydały. No ale już wracam ja, który byłem na żywo wtedy. Mamy, widzowie, ukończone to S B C o ikonę, ale zanim to skraszowało mi O B S-a, jak robiłem player picki, w sensie jak otwierałem player picki i jak trafiałem tego Rodrigo, do tego Rodrigo jeszcze zobaczycie, na ułamek sekundy on tam wam wyskoczy z tego pika, ale później mi skraszowało nagranie, zrobiłem później kolejne pięć pików i dostałem tam Upamecano, Ferrana Torresa i jakieś osiem czwórki, no ale skraszowało mi po prostu wtedy O B S-a, zauważyłem to dopiero po paru minutach, bo tak się w to wkręciłem, że masakra. No i nie zauważyłem, że mikrofon sobie wyciszyłem w pewnym momencie, jak wpisywałem na Futbinie karty, te, które trafiałem z wymiennych paczek, właśnie z tej ikony, to musiałem kliknąć przycisk odpowiedzialny za wyciszenie mikrofonu i będę musiał dograć po prostu do, dla was głos osobno, tylko nie wiem, kiedy to wyciszyło i nie wiem, nie wiem ile będę musiał tego dograć, także małe kłopoty techniczne, jak, jak zwykle coś mi się musi zdupić, jak się taki długi film nagrywa. Sama surówka ma godzinę dwadzieścia ponad, także, także zostawcie łapeczkę do góry, widzowie. No i co? No i przepalamy coś takiego na ostatnie S B C o skład o ocenie osiemdziesiąt sześć. Dostajemy jeszcze tą paczkę piłkarzy premium. Jak otworzymy sobie tą ikonę, tą paczkę, wystawię te karty i się wszystko sprzeda, to sobie to oczywiście podsumujemy. No ale teraz przyszedł, widzowie, czas na tego icon picka. No i ja sobie wyłączę monitor, mamy go już tutaj. No i zrobimy sobie go oczywiście odkrywając karty Ronaldo Nazario. No i oby ten Nazario tutaj się, widzowie, pojawił. Jedziemy, jeden z trzech, nie ma już posiadanego, więc git. Nie ma tu na pewno tego Optimusa Garinczy, bo go już, już go posiadamy, więc nie wyskoczył. Ale dobra, zabierzmy się za odkrywanie od prawej strony. osiemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy fizyczności, podanie strzały, oj, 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 to co to będzie za karta? Czy to będzie jakiś, nie wiem, Giggs? George Best! dziewięćdziesiąt cztery oceny, także... Oj, coś popsułem z moim Ronaldo, ale dobra, mamy Besta, nie jest to... Nie jest to zła karta na pewno, ale no ja celowałem w coś jeszcze lepszego. Mamy jeszcze dwa do odkrycia, także weźmy teraz z lewej ziuta i zobaczmy na statystyki od dołu. A już liczyłem, że ta fizyczność będzie jeszcze większa, ale dużo podań, średnie strzały, no co to będzie? Nie wiem, jakiś Pirlo chyba. Albo Xavi. Albo, albo Xavi. No ale jeszcze ten ze środka został, nie? Jeszcze ten ze środka. Może tu ten Nazario wyskoczy? siedem dziewięć fizyczności i podania? Nie.
Ale to jest karta, nie wiem co, ciekawie wygląda. Czy to nie jest, nie no, Ronaldinho za słabe podania jak na Ronaldinho Optimusa. Co to może być? Dobra, nie wiem, bez przedłużania, sprawdźmy Samuel Eto'o Optimus. No, karta, karta fajna, karta fajna. Sprawdźmy sobie jeszcze to cenowo, jak to na Futbinie wygląda. Eto'o kosztuje czterysta tysięcy, bez czterysta czterdzieści, ale no ten Eto'o bardziej mi siedzi, bardziej mnie ten Eto'o przekonuje. No i tego Samuela Eto'o sobie widzowie weźmiemy. Także koksuwa, przetestujemy go na pewno, ale już nie dzisiaj, bo no trochę, trochę szczerze mówiąc zmęczyło mnie to tryhardowanie tych S B C. Łącznie zrobiłem trzydzieści jeden tych paczek, osiemdziesiąt, sorry, siedemdziesiąt pięć plus razy pięć. No nie robiłem tego, wiecie, tym schematem, który mówiłem na początku, że najpierw brązowe paczki, później ta rozbudowa, później ta rozbudowa i później te paczki i playerpicki. A jak brakowało non-rarów, to ta zwykła potrójna rozbudowa, wiadomo. No bo, no bo wiecie, trochę dłużej by mi to zajęło, dużo dłużej by mi pewnie to zajęło. No a czas goni, czas goni, więc dlatego stwierdziłem, że będę karty po prostu najwyżej kupował z rynku, ale i tak wychodzi na to samo, no bo liczy się cena, jaką byśmy na to wydali, stosując schemat, nie? Czyli zrobiliśmy trzydzieści jeden tych paczek, siedemdziesiąt pięć plus razy pięć, zgodnie z naszymi obliczeniami jedna paka to jakieś trzy tysiące, więc wyszłoby to nas około dziewięćdziesięciu trzech tysięcy. Mamy tutaj jeszcze tą jedną wymienną paczkę, co dostaliśmy za ikonę, więc te karty, co tutaj mamy, wypadałoby wystawić. No i zaraz przejdziemy na listę, no i oczywiście squicksellować tam to, co do quicksellu. Wcześniej też kilka kart musiałem squicksellować, znaczy musiałem, no jakbym nawet wystawił je po te czterysta końców, to pewnie by nie zeszły. Mogłem niby je dać po minimalnej, albo te brązowe po dwieście, bo też brązowe zwykłe tam wpadały, no ale po prostu stwierdziłem, że je squickselluję i najwyżej te kilka tysięcy sobie dodamy. Także za quickselle, widzowie, wyszło nam około trzy tysiące monet. Przejdźmy teraz na listę, żeby zobaczyć, ile kart nam się sprzedało i za ile. Proszę zobaczyć, to są tylko te karty, które mieliśmy oczywiście z paczek. Trochę złotych rzadkich, Stones fajnie poszedł, ten fajnie poszedł, ten poszedł za więcej niż najtańsze te złote rzadkie. Przechodzimy jeszcze dalej, mamy tutaj D'Ambrosio za dwa tysiące dziewięćset, co poszedł, tutaj kilka non-rarów, tutaj jakąś srebrną kartę, tutaj Kotwica za tysiąc sto i ten styl gry za tysiąc czterysta. Mogłem to drożej wystawić, szczerze mówiąc nie popatrzyłem dobrze na cenę, no ale z tego wszystkiego, jeszcze tutaj dwa brązowe, to nie są te brązowe jak coś z początku odcinka, tylko to są te, co wydropiliśmy, zresztą wszystko powinniście widzieć, więc wydaliśmy dziewięćdziesiąt trzy tysiące, wydalibyśmy dziewięćdziesiąt trzy tysiące na te paczki, pięć razy siedemdziesiąt pięć plus w ilości sztuk trzydzieści jeden. No powiem wam, że trochę pech, trochę pech, że tak słabo z nich wpadało. No wydawało mi się, że lepiej będzie leciało, nie leciało za dobrze, ale i tak to jest bardzo dobry wynik. No i z tego, co tutaj mamy na liście, plus Quickselli, Mamy około czterdzieści tysięcy, więc dziewięćdziesiąt trzy tysiące minus czterdzieści tysięcy równa się pięćdziesiąt trzy tysiące wydane na S B C o ikonę Optimus. Czy to jest dużo, czy to jest mało? No niby za darmo miało być, teoretycznie za darmo nie jest. No mieliśmy trochę pecha na pewno w tych paczkach. Może jakbyśmy to faktycznie robili tylko tym schematem, że wiecie, że, że otwieramy te brązowe i wszystko na bieżąco sobie przepalamy, to może by to wyszło jeszcze taniej, bo może by nam się tam poszczęściło z tymi brązowymi rzadkimi i by jakby one co chwilę nam wpadały, no to dużo taniej by to wyszło. Wiadomo, policzyliśmy taki w miarę, wiecie, taki w miarę pesymistyczny scenariusz, że y, tysiąc na jedną paczkę taką właśnie trzeba będzie wydać. No ale co, w tym materiale to by było na tyle. Mam nadzieję, widzowie, że wam się to podobało. Skomentujcie, zostawcie ocenę. No i jeżeli chcecie, żebym zrobił streama właśnie, bo miałem robić streama zrobienia tego Gullita za czterysta tysięcy, pytałem was, czy chcecie. Nie widziałem jeszcze wszystkich komentarzy tam pod tym filmem, ale możemy sobie zrobić po prostu streama zrobienia tego sposobu i wtedy dokładnie będziemy wiedzieć, ile nam to wyjdzie. Wiadomo, może wyjść trochę więcej, bo możemy mieć jeszcze większego pecha, może wyjść nam to też dużo mniej, bo możemy mieć większe szczęście, no ale pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt trzy tysiące za S B C o ikonę Optimus to jest naprawdę, naprawdę jak za darmo. Trzymajcie się, widzowie, pozdrawiam was serdecznie i do jutra.